Hej, wracam dzisiaj po bardzo długiej przerwie, która była spowodowana tym, że miałam wiele zajęć na uczelni, musiałam napisać pracę magisterską, potem musiałam ją obronić, miałam jeszcze e, równocześnie drugą, drugą szkołę, więc e, miałam mało czasu niestety na nagrywanie filmików, ale teraz już wreszcie rozpoczynam wakacje i filmiki będą pojawiać się częściej. A dzisiaj chciałam powiedzieć o moich pięciu ulubionych kosmetykach do twarzy. Zacznę od tego, że moja twarz jest tłusta. Moja cera jest tłusta i ma skłonności do podrażnień, czyli jest też, oprócz tego, że jest tłusta, jest też wrażliwa, dlatego jej pielęgnacja jest bardzo trudna dla mnie. Ale na szczęście udało mi się znaleźć kosmetyki, które mi w tym pomagają. I chciałam powiedzieć o mm, pięciu kosmetykach, którymi jest żel, peeling, maska, żel nawilżający i puder. I zacznę właśnie tak po kolei, czyli najpierw będzie to żel. Jest to żel antybakteryjny z ziai med. I jest on przeznaczony do skóry łojotokowej i ze skłonnościami do trądziku. Moja też właśnie takie skłonności ma. Producent nas zapewnia, że jest to aktywny żel oczyszczający bez kompozycji zapachowej. Substancje czynne to kompleks proteinowo-cynkowy, alantoina, ekstrakt z lukrecji, prowitamina B pięć, witamina surfaktantów, czyli substancje myjące pochodzenia roślinnego. I zapewnia takie trzy jakby drogi dbania właśnie o naszą cerę. Pierwsza to profilaktyka trądziku przez to, że ułatwia eliminację sebum i odblokowuje pory, obniża też aktywność gruczołów łojowych, redukuje trądzik poprzez łagodzenie zmian trądzikowych i skutecznie wygładza naskórek. Kompensacja poprzez utrzymywanie optymalnego stopnia nawilżenia oraz przywracanie skórze naturalnego pH. Jak się go stosuje? Należy użyć niewielką ilość żelu. Ja robię to na mokre dłonie, wtedy łatwiej się rozprowadza. Jest polecany dla młodzieży i dla dorosłych. I jest preparatem hipoalergicznym, jest dostępny wyłącznie w aptekach. Kiedyś go spotkałam też w Super-Pharm, ale teraz to już chyba nie. I jest też oczywiście dostępny w punktach Ziai. Hmm, powiem może o składzie teraz. Nie wiem, czy Jak widać, skład nie jest zbyt krótki, ale też nie jest jakoś tragicznie duży, długi. No i jest całkiem niezły, bo jest skomponowany ten preparat naprawdę na bardzo łagodnych surfaktantach, związkach myjących, które nie podrażniają naszej cery. Nie ma tu absolutnie żadnych slesów, S L S-ów i tego, czym wszyscy nas straszą. I pierwszym składnikiem jest oczywiście woda. Następnie mamy kokoglukozide, czyli niejonowy związek powierzchniowo czynny, bardzo łagodny związek, jak już mówiłam, yy, łagodny dla naszej skóry, dla naszych błon śluzowych. Kolejny, znany już bardziej kokamidopropylbetainę, również, tym, tylko że tym razem amfoteryczny, bo tam był niejonowy, tutaj amfoteryczny związek powierzchniowo czynny, również bardzo łagodny. Dalej mamy sodium cocoamphoacetate, również amfoteryczny związek powierzchniowo czynny i bardzo łagodny dla skóry. Dalej mamy P E G sto dwadzieścia methylglucoside dioleate, to jest niejonowy Z P C i tutaj właśnie jak się chwalili, że mają tę mm, witaminę surfaktantów, y, uzyskaną z surfaktantów pochodzenia roślinnego, to właśnie to jest między innymi ten związek. Dalej mamy Laureth siedem citrate, niejonowy związek powierzchniowo czynny, też łagodny. Dalej pojawia się substancja czynna pantenol, jest to prowitamina B pięć. Ma działanie przeciwzapalne i jest też substancją nawilżającą, jest humektantem, czyli zapobiega wysychaniu produktu, ale ten produkt mimo wszystko ma tendencję do zapychania pompki. Na początku jest wszystko ok, ale im dłużej się go użytkuje, tym to się czasami się zapycha, ale można sobie z tym poradzić. Dalej mamy propyleneglikol, czyli substancję nawilżającą i humektant również. Dalej Glycyrrhiza glabra, Licorice Root Extract, czyli ekstrakt z korzenia lukrecji, który łagodzi podrażnienia, przyspiesza gojenie, zmniejsza zaczerwienienia, regeneruje, rozjaśnia skórę, czyli wszystko co dobre. Dalej mamy bardzo fajny związek, Saccharomyces Zinc Ferment, czyli to jest taki wyciąg z drożdży z zawartością cynku, a drożdże i cynk to jest po prostu niebo dla takiej cery trądzikowej, dla cery tłustej, ponieważ działa on antybakteryjnie, antyseptycznie, czyli to co na trądzik, zmniejsza skłonność do wyprysków, nawilża, reguluje przetłuszczanie skóry, skóra tłusta, wspomaga gojenie wyprysków i wspomaga leczenie trądziku poprzez właśnie te swoje właściwości antybakteryjne i antyseptyczne. Antyseptyczne to są takie właściwości odkażające. Dalej w składzie mamy alantoinę, tego chyba nie trzeba składnika przedstawiać, jest to składnik, również substancja czynna, która działa przeciwzapalnie, łagodzi podrażnienia, wspomaga procesy regeneracji i odbudowy naskórka, no i przede wszystkim mocno nawilża skórę. Dalej mamy Acrylate C dziesięć trzydzieści Alkyl Acrylate Crosspolymer. To jest polimer, który nam tutaj zagęszcza ten układ, jest modyfikatorem reologii.
Dalej mamy diazolin, diazolidinyl urea, konserwant, dalej też konserwian, konserwant sodium benzoate i na koniec sodium hydroxide, regulator P H. Sodium hydroxide to nic innego jak zwykła zasada sodowa, czy też wodorotlenek sodu N A O H, myślę, że znane wszystkim z chemii. I to jest cały skład tego mm, preparatu. Jak widać, nie ma żadnych barwników yy, i nie ma yy, kompozycji zapachowej, tak jak napisano. Jest, są tylko dwa konserwanty, ale konserwanty oczywiście muszą być obecne, jeśli w preparacie jest woda, bo to yy, właśnie obecność wody sprawia to, że w kosmetykach mogą rozwinąć się bakterie, więc jeśli jakieś kosmetyki są na bazie wody, a wiadomo, że duża większość jest kosmetyków na bazie wody, to takie kosmetyki muszą zawierać konserwanty i nie należy się tego bać. Nie należy się bać jakichś parabenów, bo w miejsce ich mogą być włożone dużo gorsze substancje, także ten cały boom na, paramen-, na parabeny też jest y, przesadzony. I to by było chyba na tyle. Mm, no i właśnie ważne jest to, że te, ten kosmetyk jest z ziai med, nie, nie ta zwykła linia ziaja, mm, tylko to jest bardziej już zaawansowany produkt. Jest bardzo tani, około chyba dwanaście złotych i naprawdę jest bardzo fajny. Konsystencja jest żelowa, jest to bezbarwny żel odpowiedniej lepkości. No i bardzo łatwo się tutaj, jeśli namoczymy dłonie, to bardzo łatwo się rozprowadza na skórze, bardzo dobrze zmywa makijaż, używam go do zmywania makijażu, również sobie radzi z takim delikatniejszym makijażem oczu. No ale przede wszystkim jest przeznaczony do, do skóry twarzy, nie do skóry oczu, bo z takim mocniejszym makijażem sobie raczej nie poradzi. Aczkolwiek nigdy go nie próbowałam, ale obawiałabym się, że mógłby szczypać w oczy, chociaż jest, są niby tutaj ym, łagodne surfaktanty, no ale ym, ym, chyba bym go nie użyła. No więc to wszystko chyba będzie o tym preparacie. Następnie y, mam dwa preparaty z Avonu. No wiem, że niektórzy są sceptycznie nastawieni do tych katalogowych kosmetyków, bo są raczej drogie, a jakość to jest taka sobie, ale jeśli chodzi o serię Planet Spa w Avonie, to jest naprawdę jedna z lepszych serii tamtejszej, tamtej firmy, którą mogę polecić. No i ja mam tutaj z ich serii yy, peeling do twarzy i maskę do twarzy. I zacznę od peelingu, żeby tak już iść po kolei. Po oczyszczeniu twarzy robimy peeling. I jest to, jak już mówiłam, peeling z Avonu, seria Planet Spa Perfectly Purifying with Dead Sea Minerals, czyli właśnie z minerałami jakimiś tam z morza. Face Scrub, czyli właśnie peeling do twarzy. I jest to głęboko oczyszczający peeling do twarzy z minerałami z Morza Martwego. Pozwala usunąć zanieczyszczenia i nadmiar sebum, pozostawiając skórę miękką i odświeżoną.
W jaki sposób się go stosuje? Tak jak wszystkie peelingi, ale tutaj właśnie na mokrą skórę. Należy nałożyć na mokrą skórę, omijając okolice oczu, delikatnie wmasować w skórę, pozostawić do wyschnięcia, potem delikatnie spłukać. No i można go stosować trzy razy w tygodniu lub rzadziej w przypadku skóry wrażliwej. Czyli no, raczej peelingi stosuje się tak, jak się ma zapotrzebowanie na to. Jeżeli chodzi tutaj o konsystencję, jest on koloru białego, no i ma te drobinki, ten polietylen, który nam złuszcza martwy naskórek. Jeżeli chodzi o skład, to nie jest on zbyt długi. Nie wiem, czy coś widać. Pierwszym składnikiem oczywiście jest woda. Dalej mamy Hydrogenated Vegetable Oil, czyli uwodorniony olej roślinny. Jest on emolientem, nawilża, natłuszcza naszą cerę, ale też nadaje taką delikatną i kremową konsystencję tego kosmetyku. Dalej mamy Hydrogenated Polydecene. To również jest emolient i poprawia właściwości aplikacyjne, czyli też wpływa na konsystencję. Dalej steryl, alkohol, emolient i emulgator y, emulsji typu woda w oleju, czyli już to nas ukierunkowuje trochę, jaka to jest, jaki to jest typ emulsji. Polietylen to jest substancja, która jest stosowana jako ścierniwo i to jest właśnie ta substancja, która jest najczęściej stosowana w peelingach jako ścierniwo właśnie. Jest to substancja syntetyczna, czyli to są właśnie te takie granulki w peelingu, które, które złuszczają nasz martwy naskórek i sprawiają, że nasza skóra staje się gładsza. Właśnie takie działanie peelingu. Dalej mamy glicerynę, czyli substancję, która nawilża naszą skórę i jest humektantem. Dalej gliceryl stearate, emulgator i również emulgator emulsji typu woda w oleju. Dalej wosk pszczeli, czyli cera alba, który również jest emolientem i emulgatorem, też woda w oleju, a ponadto jest modyfikatorem reologii, czyli wpływa nam tutaj na lepkość. Dalej alkohol denat, czyli denaturowany, skażony, bo alkohol używany w kosmetykach jest skażony, żeby nie był, żeby nie można go było wypić, bo mogłyby wtedy się zdarzać jakieś kradzieże, czy, czy coś takiego, albo jakieś inne niepożądane sytuacje w firmach kosmetycznych. Dlatego alkohol stosowany w kosmetykach jest alkoholem skażonym, którego nie wolno pić. Jest on tutaj także rozpuszczalnikiem. No i takie ogólne działanie alkoholu to jest tonizowanie, oczyszczanie, odświeżanie i odtłuszczanie naszej skóry. No i jeśli on nie jest tutaj użyty w jakiejś tam dużej ilości, to nie szkodzi, bo wiadomo, że tłustej skóry nie należy zbytnio odtłuszczać, ale tutaj w tej ilości to on mm, na pewno nie szkodzi. Dalej mamy P E G czterdzieści stearate, niejonowy związek powierzchniowo czynny.
No, nie wiem, może on tutaj pozwala na wprowadzenie jakiejś substancji czy coś, nie wiem, jaka może być jego rola tutaj w tym preparacie. Tak samo jak cetylalkohol, też niejonowy związek powierzchniowo czynny, ale on dodatkowo jest emolientem i emulgatorem W O, więc może tutaj ma takie mm, zastosowanie. Kolejny związek C dwanaście piętnaście paret dwanaście, też niejonowy związek powierzchniowo czynny yy, i też właśnie tak jak P E G czterdzieści stearate może mieć to jakieś zastosowanie solubilizatora czy, czy coś w tym rodzaju. Dalej mamy trietanoloaminę, czyli substancję, która reguluje nam tutaj pH kosmetyku. Magnesium aluminium silicate, modyfikator reologii, czyli zagęszcza nam układ. I też jest to taka substancja, która stabilizuje różne zawiesiny, kosmetyki w postaci zawiesin, a właśnie peelingi są takimi y, kosmetykami. Są kosmetykami w postaci zawiesin, ponieważ te drobinki, ten y, polietylen jest zawieszony w kosmetyku. Dalej mamy metylparaben, wiadomo, y, konserwant, parfum, czyli konsystencja zapa-, konsystencja, kompozycja zapachowa, cellulose, gum, gum, czyli zagęstnik i dopiero na szarym końcu jako ostatni składnik mamy te Dead Sea Minerals, czyli sea salt, sól morska, która reguluje nam wydzielanie łoju. Także jeżeli chodzi o skład, to no nie jest jakiś wow, ale to jest peeling, czyli przede wszystkim ma nam złuszczyć ten naskórek, a to robi, a nie jakieś tam takie szczególnie pielęgnacyjne działanie jego, no nie jest jakoś tam na pierwszym miejscu, tylko właśnie na pierwszym miejscu jest to złuszczenie martwego naskórka, więc nie oczekujmy za dużo po peelingu, ponieważ to nawilżenie i to pielęgnację ma nam dać właśnie maseczka. Z tej samej dokładnie serii Avon Planet Spa Perfectly Purifying with Dead Sea Minerals, czyli dokładnie to samo Face Mask. Yy, tutaj już taką mam troszkę resztkę i ta buteleczka się wykrzywiła. Nie wiem, czy będzie widać skład.